Informacja Powiatowego Urzędu Pracy na temat stanu bezrobocia w mieście i aktualnej sytuacji na rynku pracy. Informacje radni otrzymali wraz z materiałami na sesję. Także zadamy pytania, jeżeli będą do pana dyrektora, to, to będzie odpowiedział. Podpowiadał. Otwieram listę mówców. Do głosu zapisał się radny Sławomir Adamiec. Tylko Sławomir Adamiec. Dobrze, zamykam listę mówców.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Dyrektorze, to pytanie skieruję w imieniu własnym i radnego Marka Szarego i będzie to powtórzenie. Panie Dyrektorze, e, umawialiśmy się dwa miesiące temu chyba, kiedy ostatni raz Pan przedkładał nam sprawozdanie, że dostarczy nam Pan szczegółową informację dotyczącą podziału środków na staże oraz na aktywne formy zwalczania bezrobocia na terenie naszego miasta i na terenie powiatu. Z przykrością stwierdzam, panie dyrektorze, że do tej pory takiej informacji nie otrzymaliśmy. Nie wiem, czy to jest jakaś wiedza utajniona. Chciałbym jednak taką informację otrzymać i też przedstawić ją po prostu mieszkańców. Pamiętam, że wtedy rozmawialiśmy w kontekście tych środków, które są dzielone oczywiście między powiat a Radom, naszego wkładu, jaki wnosimy, ale też dyskusji nad podziałem Urzędu, Powiatowego Urzędu Pracy. Bardzo bym prosił, żeby pan jednak no, taką informację nam dostarczył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan dyrektor Józef Bakuła.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, nie potrafiłem odpowiedzieć na to pytanie na poprzedniej sesji, ale odpowiedź na to pytanie poszła drogą pocztową na ręce pana przewodniczącego i liczyłem, że dotarła do zainteresowanych radnych. Ja mogę to jeszcze raz sprawdzić, ale wyszła na pewno, natomiast gdzie utknęło, nie wiem. Z całą pewnością ta odpowiedź wyszła z urzędu.
Dziękuję bardzo. Proponuję, panie dyrektorze, jeżeli to nie jest problemem, pan Sławomir Adamiec da adres mailowy i, i można bezpośrednio wtedy nam to niepewne ogniwo. Tak, proszę bardzo.
Tak? To, spra- to, spra- to sprawdzę. Bo szczerze powiem, ja odbieram pocztę, ale nie widziałem, ale może przeoczyłem, także za dziesięć minut sprawdzę i udzielę odpowiedzi.